Halo, halo, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2019, seria Ravenport. W dzisiejszym odcinku kupujemy sobie nowy kombajn, także wchodzimy do sklepu, pierwsza zakładka, sobie weźmiemy żniwiarki, ścinarki, oczywiście header John Deere 635X, czyli ten sam, co jest w starszym Jonathanie, i chyba trochę zrąbałem, bo trochę kasy zbraknie, ale to zobaczymy. Zobaczymy tego. Konfiguracja silnika rura tylko to jest, dobra. To nie interesuje mnie, ten mnie interesuje. Tip trup, dobra. Dobra, to nie, to też nie. Te kółeczka mają być. Dobra, i stoły sieczkarni zaawansowana. Nawigacja GPS, tak. Składane przedłużanie, coś tam może być. No i co tu jeszcze? Konfiguracja silnika to ma być. I nowa rura, tutaj taka długa. AS 350, kurde. No to nie, no to tą konfigurację sobie weźmiemy, tak? Dobra, no i dobra, i nowy kombajn kupiony. Wy już ten kombajn znacie z live'ów, no bo ja nim na live'ach trochę dużo grałem. A ten zaczep kupiłem sobie na przyszłość. Dlaczego na przyszłość? Bo jak będę miał te 13-metrowe headery, no to będzie mi potrzebny ten zaczep, tak? A teraz mi nie jest potrzebny. No i 40 na godzinę. Przejadę tak wężykiem? No tak na styk, ale dał radę. No i dobra, i grzejemy sobie na ten rzepaczek. Tam kosić. Nie, no ten jest 10,7 to jest mniejszy niż ten, co ja miałem na live, bo na live mam 13,7. Czyli ten największy header, jaki jest możliwy. No, a gram na live'ach na mapie Holland Serveret. No, a to jest Ravenport i to jest Ravenport. No i tutaj widzę, że o kurczę, Jonathan już ma 5 ton. Ma połowę zbiornika. No trochę z tym headerem tak nieprzepisowo jadę, no bo on jest troszeczkę za duży, żeby jechać po ulicy, tak? No ale na pole jakoś muszę się dostać, bo a wózka nie chcę mi się kupować, bo to bez sensu. A ten zaczep chyba jest nawet składany, z tego co widziałem. No i dobra, skręcamy tutaj w prawo. Trochę dziwnie wygląda ten kombajn. Trochę dziwnie wygląda ten kombajn z tym headerem. Trochę przymałowy ten header. Może uda mi się tu w miarę. A nie, tu szeroko jest. No i dobra, i header na maksa do przodu, cyk i ogień. No, zaletą na pewno jest ten wielki kielich tego kombajnu. A później będzie nowy kombajn dokupiony, drugi John Deere. Nie no, drugi John Deere nie no, co wy, żartowałem. Do John Deere'a będzie drugi kombajn dokupiony, o tak miałem powiedzieć. Będzie to marki New Holland. Tego, co wam na live pokazywałem.
Ale będzie prawdopodobnie w innej konfiguracji. Zobaczymy jakąś konfigurację, może fajną mi się uda zrobić do tamtego New Hollanda. No bo na ten. Bo na live'y mam już wybraną kolorystykę kombajnu. No i dlatego tak sobie koszę tutaj. No bo koszę sobie tak dlatego, żeby jak najwięcej tutaj skosić. A koszę tak dlatego teraz, aby potem jak już ten drugi raz przyjedzie kombajn, to żeby już nie miał problemów, tak? Żeby już mijaka mi to nie zrobił, dlatego tak trochę skosiłem. Nie, no ten kombajn trochę przedłużawy jest do tego headera, ale spokojnie, to się za niedługo zmieni. Za parę sezonów się to zmieni. Rzepak od razu na handel, bo jest za 2338. Będziemy od razu nim handlować, bo co? Bo czemu by nie? No i ten kielich to trochę się będzie zasypywał, także ten kombajn jest bardzo opłacalny. No i dzisiaj jeszcze w soję pojadę prawdopodobnie, ale to już nie na odcinku. I puścimy sobie tutaj Courseplaya. Puszczę sobie Courseplaya dlatego, żeby on sobie kosił, a ja sobie ogarnę sobie transport, muszę ogarnąć. A masę ja sobie weźmiemy, bo masy pasuje do tej przyczepy. Wiem, bo sprawdzałem na polskim, nie na polskim, tylko na tym. Na live'ach w tej serii z live'ów sprawdzałem, jak to pasuje. To nie wiem, gdzie ta przyczepa teraz. Bo ja wolę wziąć sobie tą do ciężarówki, no bo rzepak to wiadomo. Ja sam zapomniałem, gdzie ja zostawiłem już tę przyczepę. Także dzisiaj co? Spłata kredytu, czy ja mam spłacony już kredyt? Spokojnie, dzisiaj będzie spłacony. W większości. No bo za ten rzepak trochę kasy powinno dać. Myślę, że 200 tysięcy powinno dać. Jak ja mam 2800 tutaj odsetek prawie, że. Bo ja tu mam bardzo duży kredyt. Trzeba powoli te kredyty spłacać, no bo to też nie można tych kredytach ciągnąć, tak? Mówię, że jak będzie nowy kombajn, to będzie kredyt spłacany. I staram się to wypełnić. Właśnie nie wiem, jak tam szybko dojechać do tego kombajnu, czy asfaltem, czy... Nie, no to chyba ścierniskiem polecę, tak jak było koszony. No i dobra. Masy fajnie tutaj wygląda z tą przyczepą. No a ten masy to ma kozak oświetlenie. A w kolejnym odcinku to będzie 37. Nie wiem, co będziemy jeszcze robić, ale coś ciekawego na pewno dla was wymyślę. A nie, John Deere jeszcze nie dojechał do tamtego, dobra. Może zdążę go wysypać, może mi się uda zdążyć go wysypać. Ja tam na tego drugiego tam nie patrzę, bo on tam ma 30% dopiero. Ja tam nie muszę patrzeć, no tylko trochę problem będzie z tym małym John Deere'em. No trochę często będę musiał go wysypywać, no ale wiadomo, no. Pojemność robi swoje, tak? Ten ma 23 tysiące litrów, także to on pojeździ, a pojeździ sobie. Że ja sobie tego mniejszego Jonathana wyłączę.
Tak, ja sobie go wyłączę i niech ten duży sobie przejedzie pierwszy. Ja sobie go wyłączę. I sobie go po pierwsze wysypię. A po drugie wyłączę sobie go, niech ten większy John Deere, on sobie przejedzie tam. A ja sobie tutaj taki trójkąt muszę wyciąć. Tak jak zawsze wycinałem. No stoły te same są, no bo te same headery mają, dlatego. Do tego kurczę ten John Deere i 10 metrów headerem, to ten tak trochę średnio wygląda z tym kombajnem akurat. Akurat ten header z tym kombajnem średnio wygląda, a z tamtym to tak trochę przymałowo. Znaczy to może przez to, że on ma taki duży kielich, to dlatego tak słabo wygląda tamten header. A jakby nie ma tego kielicha, no to by w miarę dobrze wyglądał. No ten kielich dużo mu daje. Go sobie zawsze wycinam po to, żeby jak Courseplay kosi, żeby mieć dokładnie ładnie skoszone i żebym nie musiał wtedy jeździć i poprawiać po nich, tak? Także to jest też taki pomysł na życie. Dobra, tego nie będę chyba już kosił. No bo po co? On jak będzie jechał w koło trzeci raz, no to to skosi. Pierwszy punkt, nie, następny punkt. No i dobra, jedź. Tamten ma 3... 50%. 50%, no to... Nie no, ty kółeczko zrobisz, bo ty masz 12 ton. To ty kółeczko sobie zrobisz na luzaku. A ten John Deere ile ma godzin? Bo zapomniałem. 20 godzin. To grubo. O Masejem się będę ustawiał już tam na początku. No i jak się wam wczorajszy film podobał z polskiego gospodarstwa? Był taki trochę inny niż zawsze, <laughs> bo nie byłem sam. Dobra, 10 minut odcinka jest. Ciekawe, ile z tego będę wycinać. Raczej dużo nie będzie wycięte, ale jakieś tam parę minut będzie wycięte z tego. No i Masej tutaj kozak wygląda z tym zestawem. Chociaż Masej nie będzie tylko używany teraz do... Do czego? Do talerzówki. Tylko do przyczepy też będzie mógł. I kurczę, jak to zrobić? Chyba ostawimy sobie ten pomacik. Albo nie, ja go nie wysypię, kurczę. Bo mały bym, ten mały John Deere musiał przejechać pierwszy, żebym ja mógł go dopiero wysypać. No to dobra, ten pomat mi nic nie da. To jest ten nowy, dobra. Się zastanawiam, co to za John Deere jedzie. Ale po kielichu było widać. A ten jest tu dopiero. Oła! Ten jest tu. T-Series. No tym John Deere'em już trochę się nagrałem, także od początku farminga jednak trochę już czasu minęło, zanim... No, to zresztą widać, że na tym save mam już 20 godzin go, a na innych też miałem nawet dużo takiego John Deere'a.
Prawie wszędzie tego John Deere'a kupowałem, bo mi się tak podobał ten kombajn, że... Ale teraz będzie New Holland kupiony, także tutaj 30 hektarów soi jest, prawie. Nie, no jest. 18, 12, no 30. 30 hektarów soi, a z tego będzie kasy jak hulajnogi. Tego będzie wciul kasy z tej soi. Ale to ja specjalnie dlatego zrobiłem tą soję. Nie, słonecznik. Owiec, rzepak, trawa. Ten rzepak to nawet był kozak. No zobaczymy. Coś się wymyśli. No ale nie urośnięta jeszcze, nie? Także 11 jakby kupił, to by był stonks. Tylko że to 600 tysięcy, a ja nie mam tyle. Chłop ma 18 ton. Ciekawe ile dojedzie tam gdzieś. Ja bym go wysypał, ale nie mam jak. Dobra, ja wywalony w tego mam dużego. Pojadę sobie pod tego mniejszego John Deere'a. Bo on tam ma znowu 7 ton z tego co widzę. Także ja tego małego ciągle będę musiał latać za nim. Czy w rzepaku to jeszcze tak nie, ale na pewno pszenicy będzie tu uciążliwe ten mały zbiornik. To już niedługo, jak będzie New Holland, to już będzie dwa razy lepiej. New Holland będzie miał jeszcze większy zbiornik od John Deere'a, także większego niż S-Series nie ma. Znaczy no aktualnie jest większy John Deere wyprodukowany 9X John Deere, ale no to. Ale nie ma takiego farmingu, czyli największy jest obecnie S-Series. No. Ciekawe jakby ten John Deere by miał wyglądać, ten 9X farmingu. Header specjalny 15 metrów do niego by był. No, to mogło być ciekawe. Dobra, 20 ton jest. Teraz jak on to zrobi tutaj? Widzicie, dlatego warto zawsze tutaj mieć tak, zawsze taki plac wykoszony. I on teraz sobie ładnie równiutko w ten łan wjedzie. No, powiedzmy, że równiutko. Tam taki mijaczek malutki, to tam mogę go kołem przygnieść, co prawda. Ale chyba mam tą opcję wyłączoną? Nie wiem, dlaczego mam wyłączoną tą opcję, ale nieważne. Dobra, teraz chłop już tam powinien sobie cofać. Powolutku. To ja teraz muszę czekać, aż ten mały John Deere przejedzie, żeby go dopiero wysypać. No to grubo. Bo ja myślałem, że on taką żerkę sobie zrobi, ale jednak nie zrobi. Czyli ja muszę i tak czekać, aż ten mały John Deere przejedzie, żeby dopiero tego dużego wysypać. No to tego to się nie spodziewałem. Ale on tu chyba nie przejedzie. Czyli zrobić tak trzeba. Tutaj Masej, tutaj wyłączamy Jonathana. Odpalamy go. Chciałem go w locie wysypać, ale jednak stwierdziłem, że... No i ta miniaturka za stołami będzie była idealna. Jeszcze 13 ton. No ja zapomniałem, że ten kielich ma 23 tysiące litrów, także ten kielich jest niemiłosiernie duży, także to też trzeba na to poczekać, anim to się wysypie, tak? Ale na pewno wysypuje dwa razy szybciej niż ten kurde Masej. I tu większa pojemność jest o 10 ton.
10 ton pojemność większa, a wysypuje szybciej niż masę. 356, dobra. Ogień. Mały John Deere ma 4 tony. No to gdzieś tutaj będę musiał go wysypać. No to ja już tam będę sobie grał powoli. Tylko sobie zawrócę prawdopodobniej. Albo nie, będę jechał za nimi. Będzie fajny widok miał z kabiny. Tutaj jak dwa John Deere'ki będę mijał sobie. S790. Z nawigacją jest kupiony. No bo czasem jak ja kiedyś będę sam sobie kosił, to mi się przyda. Ale raczej ja szybko nie będę kosił John Deere'em. No bo wita, nie? Wita rozumita. Bo nie ogarnąłbym transportu. Chyba że miał cosplaya załadowanego, to wtedy tak, ale to no niestety no nie mam. I muszę sam sobie odwozić. No 40 ton, czyli jeszcze 17 i będzie pełna przyczepa. No, czyli ten mi tu za rogiem da 7 ton. Czyli będę miał jeszcze 10 ton brakować. No ja tego drugiego sobie dosypię tam, nie wiem ile, ale trochę sobie wysypię. No i jakoś tak powinno się powoli te 10 ton powinno się uzbierać. Kurde, ale to kozak wygląda jak tak stoję sobie na górce i tu jest ściernisko, a tam John Deere leci sobie daleko. Z tego względu leci mu mniej, że no nie jedzie na cały header, tak? Tylko zostawia. A drugi już John Deere leci na cały header, także... O, tam się zbiornik wychylił. On już, zbiornik się wychylił, już widać header. To jest dobrze. Te 7 ton mi wysypie. A majster gra farminga, dobrze wiedzieć. No ta rura trochę krótka, bo widać. Tak prawie, że przy headerze jeżdżę. Ale najważniejsze, że header... Nie, że po prostu rura sięga do tego. Może tak trochę przybliska, bo trzeba jechać tego headera, ale da radę wysypać. No dobra, no to będziemy sępić. Będziemy powoli sępić. Będziemy raz od jednego, raz od drugiego dosypywać. I jakoś powinno się usypać ta pełna przyczepka. No bo jak chcę już jechać tym masejem sobie wysypać, tak? Na skup. Ale jakbym kupił taką jedenastkę z soją, to kozak by było. To by było kozak z tego względu, że miałbym kolejne darmowe pole soi, tak? A to pole to tam z 10 hektarów. No i będę musiał dosypać 4 tony. 3 tony. 3 tony, a on ma 2 tony, no dobra. To tak będziemy sobie sypać raz od tego, raz od tego. I tak sobie raczej usypiemy raczej. I tak jakoś sobie wysypiemy to. Dawaj, dawaj tą rurę, dawaj, dawaj, majsterek.
Właśnie nie wiem, czy z tego odcinka coś będę wycinał, bo szczerze mówiąc nie chce mi się, ale pomyślimy. Stój! Co ty tak pędzisz? 56, 57 i dobra, ten ma 0, no dobra, no to dobra, sobie dosypię te 200 kilo. Dobra, ogień. Na skup. Na restaurację, tak? Rzepak, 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 restauracja. Zaplandekujemy sobie, żeby mi nie wyleciał ten rzepak, no bo wie tam, bo to małe kuleczki to. No akurat jak wrócę, no to oni już powinni zacząć paski robić. Także też dobra wiadomość dla mnie. A masę ja będę używał do talerzówki później, tak? Masy i fento talerzówka to jest przeznaczenie normalnie. Tylko że ten fento mnie tak trochę irytuje, bo ciężko go strasznie ustawić w Courseplaya. Znaczy ogólnie, żeby kurs załadować, tak? No bo on ma ten IC panel i to tak trochę ciulowo działa. Dobra, bo to i tak się na myszkę odpala, to nieważne. To nie działa. To nie myślałem, że IC panel da się pod innym, żeby kliknąć, ale ten... Jakby nie było IC panelu, tylko było takie jak w tym Maseju, czyli takie otwierane na myszkę albo na klawisz po prostu. No to by było dużo lepiej, no bo ten IC panel to fajny jest, ale bez Courseplaya. A że ja używam Courseplaya bardzo dużo, jak wiecie, nie tylko na tej serii, tylko ogólnie dużo Courseplaya używam, no to jest trochę uciążliwe jednak ten Fendt jest trochę uciążliwy. No i dobra, i sprzedajemy pierwszy rzepak w tym sezonie. 57 ton. No i 15 tysięcy na koncie było. Ciekawe, ile będzie za tą przyczepkę. To mnie ciekawi, ile za tą przyczepkę, ale będzie dużo. 57, no to powinno być 130 tysięcy. Jak moje obliczenia mnie nie mylą, no 133. A jeszcze jedna pełna, nie wiem czy będzie. Ale połowę przyczepy na pewno będzie. Dobra, Gizmo, K-Drop teraz gra w CS. Lewy sierpowy i ogień. O, tamten Johnek, a on ma 6 ton, dobra, to nie warto go wysypywać, no bo on ma ten duży kielich, także. Bo ja musiałem spojrzeć na model, <laughs> żeby wiedzieć, czy warto go wysypywać. A tamten widzę, że... O! Ty przejechałem, a tory zaczęły się zamykać. Jakbym pojechał minutę później, znaczy no minutę, no 15 sekund, no to już bym nie zdążył przez tory przeskoczyć. Już by się zamykały, chociaż jakaś atrakcja by była, że stałem na torach, a nie. Ja tu przyczepę ściągam z torów, a tam tyk, tyk zaczyna pykać już tory, nie? No to mówię, no to grubo. Dobra, i dojeżdżamy sobie. Nie, no jednak będę wycinał. No bo teraz była jakaś niepotrzebna przerwa w mowie i będę jednak wycinał tam kawałki. Znaczy ja zdążę się rozpędzić, zanim te tory się otworzą, to ja wiem to na pamięć, mordeczki.
Właśnie nie wiem, gdzie teraz tym Masajkiem stanąć. Bo skoro oni tak jadą na pusto... Dobra, ja obróciłem. 150 tysięcy jest. Jest. No i dobra. I spłacamy kredyt, żeby nie było. Obiecałem wam, że spłacę kredyt, to spłacę. No i jeszcze 585. I już teraz będą mniejsze odsetki. Teraz odseteczki będą już mniejsze, także też już będzie łatwiej troszeczkę. A on tu zaraz będzie już kosił. Także to jest dobry znak. Dobra, tutaj tak wygląda. Sojen, sojen.
O, ktoś przyszedł przed chwilą?
Nie.
To co tak trzasło?
Nie wiem. Pole soi, tutaj jest kozak.
Bo ja myję łazienkę.
Dobra, dobra. Tutaj kolejne pole, widzę soi. Dużo w tym sezonie soi jest. No, na pewno dwa duże pola są. Zresztą ta dziesiątka to tak, no, takie nieduże, ale jakieś tam jest, tak. A i mówiłem, a 9,5 jednak tutaj będzie. Prawie, że. No, 9,5. A tutaj nie ma co zbytnio podorywać. Ale tu do torów można jeszcze przejazd. Tutaj ładny przejazd do torów można zrobić. I tutaj do drogi. I tutaj do drogi tej. <laughs> Także tu będzie kozak pole. Stonks. No i dobra, tutaj te mijaki tam mogą być. Ten czemu on tu na pusto kosi, halo? A, bo to jest ta ścieżka zrobiona, że on by tę końcówkę ścinał. No dobra. To tylko tu pod końcówką teraz złapię, ale za to ten drugi będzie całym headerem ciął. I zostało ile minut? Bo nie patrzyłem. Zostało 17 minut jeszcze koszenia. No, czyli będzie odcinek, czyli tak jak zawsze, 47 minut. Trochę będzie wycinania, także myślę, że coś się z tego wystruga. A dzisiaj odcinek, chyba go wrzucę dzisiaj. Tak, ja go dzisiaj wrzucę. Zaraz po nagrywaniu. Po to, aby nie mieć później problemów. Że jak będę chciał Oliwa robić o 20, no to że będę miał odcinek wrzucony, tak? No i tak będzie. Leniwie będziemy sobie grać sobie, nie wiem na jakim save'ie, ale prawdopodobnie tym moim live'owym. Dobra, wysypię sobie tego małego John Deere'a. Wysypię sobie go i przesiądę się do tego drugiego John Deere'a i sobie pokoszę trochę. Żeby nie było, że cały czas tylko siedzę w tym ciągniku. Sobie nim po prostu pokoszę, nie? Bo to nowy nabytek. Tutaj muszę stanąć, chyba gdzieś tutaj. 4 razy to kurczę tutaj prawie pola nie ma. Także to pole chyba najbardziej opłacalne jest koszenie w koło. Albo tak ze skosa. To jest najbardziej opłacalna technika. No ale wiadomo, to jest koszt. No i teraz ile czasu marnuję, żeby zrobić przejazd, tak? Jeszcze powiedz, że wyrąbię swój ciągnik.
Na centralnie przed ciągnikiem zawijasz. Ładnie, podoba mi się. No i dobra. Aha, widzę, że on już tam jedzie ostatni przejazd. Czyli ja już jak będę jechał John Deere'em, tym nowym, no to już nie będę musiał tam do końca. Dobra, 5700. I jak grzeje na sam koniec pola już. Tam na sam dół, no bo już tutaj więcej nie będę sypał. No bo raczej zbiornika to mi nie nakosi już. Chociaż, dobra, to na razie go tu przy torach zostawię. W tym miejscu, o. I wsiadam do tego drugiego John Deere'ka. I cyk, 9600. Trzeba już zacząć kosić powoli te wszystkie pola trzeba sprzątać powoli, no bo ile można. No bo ile można trzymać tego na połowę, tak? Kolejny sezon to jest, nawet nie wiem, który, nie liczę. Ale wygląda to tak, że będzie kupowane nowe pole. Najprawdopodobniej chciałbym tutaj tę jedenastkę kupić. No ale to chyba nie dziś, bo soja 2820 i rośnie. Także fajnie by za 3000 była. I wtedy z całej soi bym kupił tamtą jedenastkę i jeszcze z tej jedenastki bym zarobił. No i wtedy jakbym to połączył, to wtedy już kozak pole by było. A teraz chyba już nawet będzie wapno na ósemce, także też kozak będzie. I ten róg skosił, nie skosił. Znaczy ja specjalnie muszę grzać kombajnem po to, aby taki rożek skosić. No, to jest śmiech na sali. Znaczy oczywiście mogłem na początku tutaj ten róg być. No i dobra, i stąd ten kombajn. Wyłączę sobie tego Courseplaya. A tego kurs też wyłączę, no bo już do końca odcinka będę sam kosił. No i fajnie to będzie wyglądać, bo jeden koło drugiego będzie jechał. Tylko jakbym trochę był bliżej tamtego kombajnu, też by było kozak. Aha, bo ja to ze skosa tak wjechałem. Tak prosto i on jedzie ze skosa, czyli i będzie niechciany mijaczek. Ale się cofnę po niego. Na spokojnie, żeby tamten sobie mniejszy John Deere mógł wykręcić. Kurde, 13:10, a tego nie ma? Aż dziwne. Ten ma 3,5 tony. No dobra. Mu wystarczy do końca pola. W zasadzie mi ten zbiornik też wystarczy do końca pola, także GPS-ów nie ma. Znaczy, no są GPS-y, ale pod takim skosem to ja nie ustawię GPS-a. Jakby było idealnie prosto, no to wtedy tak, ale tak to się nie opłaca mi GPS-a odpalać. No i tutaj widzę, że on prawie rzuca. No rzuca tak gdzieś na te 7 metrów. O, teraz kozacko będzie wyglądać, bo strasznie blisko siebie jedziemy. No i tutaj nie ma żadnej drabiny, nic. No i nie ma, widać drabinę, a tam <laughs> ta drabina tak wisi sobie. No i tak to wygląda. 8,5 hektara zaraz będzie skoszone.
No, tam 6 ton się zapaliło, widzę. Ale powinien dać radę do końca skosić całe pole. Powinien dać radę, bo to już niedużo zostało. A to ja chyba krzywo wjechałem do tego. Na pewno musiałem krzywo wjechać, dlatego tak się zrobiło jakoś dziwnie. Na pewno musiałem krzywo wjechać, no bo niemożliwe, żeby... No jo, przecież widać, że krzywo wjechałem. 15 ton w zbiorniku prawie zaraz. John Deere, no, robotę robić będzie. Na pewno będzie miał dużo godzin napłukane. Tutaj jak najdalej staram się wjeżdżać, o, żeby tak jak najwięcej tutaj brać. I ciekawe, czy teraz dobrze wyjdzie, czy znowu będzie mijok. Oj, widzę, że nie skosi jednak. Myślałem, że złapię na cały zbiornik, ale widzę, że jednak będę musiał go wysypać prędzej. Ale nie wiem, czy ja sobie pierw nie skoszę całego pola tym John Deere'em, a potem tamtego John Deere'ka sobie wysypię. Pod miniaturkę będzie ładnie. Także coś się wymyśli. Ale tam zarył ziemię chyba. Bo aż go zwolniło troszeczkę. Albo mi się zdawało. A to jest fajne pole, bo pociąg ciągle jeździ w koło. I go widać. 9 ton, no to już w zasadzie warto byłoby go wysypać, tak? No bo już dużo nie pokosi. No tam się wetnie może kawałek i będzie trzeba go wysypać. No a ten kolos, no to zmieści. Blisko 80 będzie, ale czarne złoto w zbiornikach stoi. Znaczy stoi. A ja chyba to jednak po odcinku wysypię. No bo nie ma ceny na skupie. Ale go teraz dogoniłem. Obydwóch mrugają. Czego będę musiał wysypać. No bo innej opcji tutaj nie widzę. I ja ten rzepak sobie po odcinku sprzedam. No bo już cena spadła i muszę sobie save'a zresetować. No a resztę kredytu to sobie spłacę. Poza odcinkiem. Właśnie nie wiem, czy tą soję będę na odcinku chciał kosić kolejnym, czy nie bardzo. Czy nagrać wam jakiegoś speedruna, jak koszę tą soję. Też dobry pomysł, nie? Nagrać takiego speed soi. Myślę, że to też będzie dobry pomysł. To będzie też genialny pomysł. Nie ten, tylko ten drugi jumper miał być. Halo. No i dobra, i rozpocznij kurs 14 ton. Trzeba będzie po tym. Później sprzedać, tylko trzeba będzie pierw save'a zresetować, zanim się sprzeda. To już będzie ostatnie sypanie na tym polu. 8,5 hektara będzie zamiecione. No. 13:18 prawie. Nie no, ten John Deere robi robotę. Kielich 23 tysiące litrów. 19 ton już mam ukoszone.
4 tony nie będzie z tego kawałka, czyli da radę się wysypać. Ty, ale nawet ten rzepak już daje, bo już prawie 20 ton mam w zbiorniku. A sprzedałem 57 i tu jak będzie ze 30, a na pewno będzie 30, jak nie więcej. No to jakieś około, myślę, że 90 ton powinno być z tego rzepaku. Raz, dwa, 300, która była, ale trzeba ją zrobić z powrotem. No to trochę kredytu będzie spłacone. 30 tysięcy kredytu chyba spłaciłem, bo tyle dało, tak? Nie, 130 tysięcy spłaciłem, sorry. I z tego da jakieś... No, zależy ile ton będzie, tak? Myślę, że jakieś dobre 100 tysięcy powinno dać. Za ten rzepak kolejny. I wtedy już będą odsetki dużo mniejsze. Żniwa rzepaku zaraz będą zakończone. Ostatnie dwa przejazdy zostały. No, na takie dwa John Deere to szybko idzie robota. Headerki takie same. O, 40 minut i po robocie. Wiadomo, jakby większe headery były, to też szybciej by szło. Bo by nie trzeba było tyle. I ostatnie dwa przejazdy robimy. I mamy po żniwach. No jeszcze tylko 30 ton, 30 hektarów soi zostanie i tam może z 3 hektary pszenicy, która będzie dla kur. Ale dla kur mam dobry przysmak, czyli 195 ton <laughs> jęczmienia. 700? Ty, na styk, kurde. Ale to wyliczone było. Może do zbiornika by jeszcze ze 100 kilo wlazło, więcej by nie weszło. Tak w miejscu zawrócisz? Oczywiście, że nie. Trochę za mały łuk wziąłem. Mogłem trochę większy łuk wziąć. To by też było lepiej. No i dobra, i tutaj mamy wysypane już. I ile dało? Obstawiaj. Uuu, pań. 40 ton jak nic będzie. 39, 40, 41, 42 tony prawie dało jeszcze. No to kozak plon. No i to na tyle.